Była rzeka, będzie na fali. Jedna z najpopularniejszych wystaw w Centrum Nowoczesności Młyn Wiedzy w Toruniu zostanie zmodernizowana i wzbogacona o nowe eksponaty. Drewniany statek odpłynie na inne wody, ale w przestrzeni pojawią się dodatkowe punkty edukacyjne w obrębie samej rzeki. Inwestycja jest możliwa dzięki dofinansowaniu z Funduszy Europejskich dla Kujaw i Pomorza na lata 2021-2027, budżetu państwa oraz środków własnych Gminy Miasta Toruń. W Urzędzie Marszałkowskim Województwa Kujawsko-Pomorskiego odbyło się uroczyste wręczenie podpisanych umów o dofinansowanie. Dokument z rąk wicemarszałka Zbigniewa Ostrowskiego odebrała dyrektor Monika Wiśniewska.
To bardzo ważny dzień dla Młyna Wiedzy. Będziemy mieli szansę zmienić dla Państwa naszą przestrzeń. Wystawa Rzeka zamieni się na wystawę na fali, zostanie koryto rzeki, ale statek wypłynie. W jego miejsce natomiast pojawią się nowe, myślę, że bardzo atrakcyjne, nowe eksponaty, nowe przestrzenie. Rozpoczniemy tą przebudowę tej naszej przestrzeni od wybudowania specjalnie dla naszych najmłodszych odwiedzających zjeżdżalni, która będzie łączyła antresolę z przestrzenią, na której się obecnie znajdujemy. Dodatkowo na antresoli znajdą się specjalne eksponaty takie optyczne, które będą mogły komunikować się z latarnią morską, która z kolei powstanie na tej nowej przestrzeni.
Przed budynkiem MW1 w ramach projektu ruszyły prace związane z budową podjazdu dla osób z niepełnosprawnościami.
Ten podjazd wiemy doskonale, że jest nam bardzo potrzebny, też dla rodzin z dziećmi, bo jak Państwo przychodzicie do nas licznie, za co bardzo dziękujemy, z wózkami, z małymi dziećmi, teraz wejście do Młyna Wiedzy będzie jeszcze łatwiejsze. Czekamy na Państwa i bardzo intensywnie pracujemy nad nową przestrzenią dla Was.
Jednym z głównych celów projektu jest właśnie poprawa dostosowania budynku Centrum Nowoczesności Młyn Wiedzy do potrzeb osób z różnymi typami niepełnosprawności oraz efektywne prowadzenie działalności kulturalno-edukacyjnej. Nowa wystawa będzie wprowadzać nas w świat hydrologii i fal mechanicznych, a eksponaty związane będą z optyką, falami, ale także pojawią się takie, które będą omawiać zjawiska związane z fizyką. Eksponaty typu Body Experience spowodują, że to właśnie zwiedzający staną się ich integralną częścią. W przestrzeni wystawy pojawi się dodatkowa strefa przeznaczona dla najmłodszych, gdzie będzie także wyodrębnione miejsce wypoczynku. Inwestycja będzie realizowana w sposób jak najmniej inwazyjny dla odwiedzających. Będzie dostępna nawet wtedy, gdy ruszy budowa zjeżdżalni. Większość nowych eksponatów ma powstawać u wykonawców, a ich montaż ma być jak najkrótszy.
Prace nad modernizacją i nad przygotowaniem nowej przestrzeni będą trwały do drugiej połowy 2026 roku. Jest to proces dość długotrwały. Niemniej jednak starać się będziemy te prace wykonywać tak, aby jak najmniej ingerowały w komfort naszych odwiedzających.
Koszt inwestycji to blisko 6 milionów złotych. Dotacja z Unii Europejskiej to nieco ponad 4 166 000 złotych, budżetu państwa blisko pół miliona złotych, a środki własne gminy miasta Toruń blisko 1 340 000 złotych.
Projekt pod nazwą Centrum Nowoczesności Młyn Wiedzy na Fali, rozbudowa interaktywnej wystawy edukacyjnej oraz budowa podjazdu dla osób z niepełnosprawnościami zakończy się 31 grudnia 2026 roku.